Dokładnie, to jest moje drugie konto, tutaj dopiero zaczynam. Bieganie u skrzydla istnieje już 10 lat. Jeżeli chodzi o niszę, jaką jest bieganie, tam jesteśmy top. Miesięcznie w tych najlepszych okresach 6,5 miliona Polek i Polaków odsłuchuje, ogląda rolki, które regularnie publikujemy. Mam potwornie wielką wiedzę, jeżeli chodzi o te wszystkie platformy społecznościowe i tutaj mam zamiar dzielić się na tym nowym kanale tą wiedzą. Myślę nawet, że zrobię jakiś masterclass dla wybranych osób, gdzie będę dzielić się tymi naprawdę kluczowymi czynnikami, które w mojej ocenie sprawiają, że z rolek robimy milionowe zasięgi, że nasze profile łącznie zbierają i docierają do kilku milionów osób, nawet w małej, w małej niszy. Nieważne więc, jaka będzie tematyka. Na tym kanale będę też łamał niektóre schematy. Można prowadzić naprawdę fajne zasięgowo kanały i nagrywać na przykład z pokoju dziecka, bo dzisiaj nie mam okazji, nie mam możliwości wyjść na zewnątrz. Jestem trochę rozczochrany, ale chcę specjalnie to nagrać teraz, bo chcę po prostu powiedzieć, że tutaj będzie działa się magia i to niezależnie od mojego wyglądu, niezależnie od otoczenia. Będę dzielił się tutaj mega tipami.